Witam serdecznie na kanale Primanki. Dziękuję przede wszystkim wszystkim subskrybentom, wszystkim, którzy dają łapki w górę, komentarze. Dzięki temu kanał się rozwija, dociera do coraz większej liczby odbiorców. Jest szansa na rozwój, także dziękuję bardzo. Dzisiaj <clears throat> trzy tematy. Pierwszy temat, porzeczka na okonia. Była gruszka, teraz porzeczka. Drugi temat, zastosowanie śrucin wędkarskich, takich do łowienia spławikowego, do zbrojenia przynęt przy łowieniu ultralekkim na paproszki, na gumeczki takie nieduże. I oczywiście w trakcie filmu będzie jeszcze rozstrzygnięcie konkursu, który ogłosiłem w tym tygodniu. Także zapraszam do oglądania. Wiele osób, które łowią na spinning używając czeburaszek, pewnie irytuje trochę to, że jeżeli mamy przynętę uzbrojoną na agrafkę i tak dalej, żeby zmienić obciążenie, trzeba odpiąć agrafkę, rozpiąć główkę, zmienić główkę, z powrotem wszystko zapinać. No i, i, i tak na wschodzie dumali i wymyślili sobie rzecz taką jak y, smorodina, czyli porzeczka. Yy, o co tutaj chodzi? No to jest błaha sprawa, no ale może nie każdy, nie każdy tak używał tego. Yy, zamiast uzbrajać czeburaszkę po kolei, guma, czeburaszka i agrafka, yy, można to zrobić w taki sposób. Najpierw założyć przynętę na haczyku, na agrafkę i wtedy dopiero dopinać ciężarek. To jest troszeczkę jig rig, troszeczkę takie zbrojenie zwykłe. Sprawdza się też to bardzo dobrze. Jeżeli ktoś nie chce przepinać, można uzbroić to w taki sposób. Na pewno bardzo dobrze się to sprawdza. Ważne jest tylko, żeby tym większym uszkiem było na dole, żeby po prostu no, ciężarek nam nie zjechał. Bardzo, bardzo dobre zbrojenie. Porzeczka. Yy. Na zbrojenie a la porzeczka można też łowić nie, nie mając ym, czeburaszek, bo to nie jest taka konieczność. Yy, po prostu używam do tego śrutu wędkarskiego, takiego większego kalibru, tu jest gram dwadzieścia pięć. Biorę malutki krętlik. Ja te krętliki mam akurat yy, zawsze w pewnej ilości z odzysku. Używam yy, na okonia cieniutkich stalek wolframowych czarnych i wiadomo, po jednym łowieniu praktycznie yy, się zużywają, odzyskuję wtedy yy, krętliczek, agrafkę, stalka jest wtedy niestety do wyrzucenia. No i, i, i co robię, żeby zrobić taką porzeczkę?
Krętlik zaciskam, zaciskam śrucinę na krętliku i jest już obciążenie do, do małych przynęt. Zakładam tak, jak wcześniej pokazywałem, jeżeli chodzi o zbrojenie porzeczki. Najpierw gumka, ciężarek i przynęta uzbrojona. Jig rig a la porzeczka. Ja tutaj to tak uzbrajam, że zawsze najpierw daję gumkę, później daję ciężarek w jig rigu i w każdym takiego typu zbrojeniu, w gruszkach, we, we wszystkich takich zbrojeniach, gdzie nie mam kółeczka łącznikowego, tylko wszystko zapinam na agrafce. Jakby nam się nawet agrafka rozpięła, pierwszy spadnie ciężarek, jeżeli on gdzieś tam ugrzęźnie, czy, czy tego, pierwszy spadnie ciężarek, a gumka powinna być dalej na haczyku na swoim miejscu. To jest <clears throat> jedno zastosowanie śruciny. Drugie zastosowanie to mm, używam do łowienia z reguły ciepłą porą na płytszej wodzie, w zielsku, yy, mając uzbrojoną gumkę w hak offsetowy. Nie daję obciążenia z przodu, żadnej czeburaszki, yy, ani innego obciążenia. Po prostu na yy, haczyku offsetowym zaciskam sobie śrucinę. Można jedną, można kilka, w zależności jakie obciążenie jest potrzebne. Gumka pracuje wtedy na pewno inaczej, ona opada inaczej, bo uzbrojona z przodu opada w taki sposób, obciążona od dołu, ona bardziej tak opada, potrafi lusterkować i tak dalej. Przy odpowiedniej pracy naprawdę jest to bardzo skuteczne zbrojenie. Trzecia sprawa, no to już tak, jeżeli nie mamy główek jigowych albo chcemy podejść do sprawy bardzo ekonomicznie, jeżeli chodzi o główki do paprochów, wiadomo, że to się zużywa, często się zrywa, łowi się na cienkie zestawy. Yy, można to zrobić ekonomicznie. Kupuję haczyki muchowe, bardzo dobre, ostre haczyki do nimf jigowe i zaciskam na nich zwykłą śrucinę. No tańszej główki chyba nie ma. Haczyki są bardzo dobre, bardzo ostre, można sobie y, dobrać różne rozmiary. Także myślę, że to jest też bardzo ciekawe rozwiązanie do łowienia na nieduże przynęty.
Mam nadzieję, że film się podobał. Tematyka myślę, że ciekawa. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcjach, żeby być na bieżąco. Gratuluję oczywiście zwycięzcy. Pozdrawiam i do następnego filmu. Do zobaczenia. Oczywiście, że to jeszcze nie koniec. Teraz część, na którą czekali na pewno przynajmniej ci, którzy wzięli udział w konkursie. Oczywiście jeszcze y, czeka nas rozstrzygnięcie konkursu świątecznego. Do wygrania były te oto błystki. Miałem to robić na żywo za pomocą programu, no ale jeszcze tam y, nie opanowałem tego do końca, żeby tam y, zrobić live'a. Także będzie to robione bardziej tradycyjnie. Mam tutaj przygotowane losy y, z nikami użytkowników z YouTube'a i przystępuję do losowania szczęśliwców. Jest to KAKTUS. Gratuluję zwycięzcy i proszę o wpisanie pod tym filmem w komentarzu kolegę KAKTUS, wpisaniu w komentarzu swojego adresu email lub linka do swojego Facebooka. Wtedy będę się kontaktował w celu wysyłki nagrody, czyli błystek, które widnieją tutaj na zdjęciu. Jeszcze raz dziękuję bardzo za udział w konkursie. Gratuluję zwycięzcy. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.